Koteczki dzisiaj. Hejeczka, moje koteczki, dzisiaj będziemy śpiewać piosenkę Friendzone Szparagi tekst. Więc zaczynamy. Mam nadzieję, że mi się uda.
Musimy dowiedzieć się, kto to zrobił. Ja to zrobiłam.
Znam się w sumie od przedszkola, od tamtej pory tajemnicę w sobie chowam.
Nadeszła chwila, żeby w końcu to powiedzieć.
Nie chcę być twoim najlepszym przyjacielem. Tyle lat
wiernie na to czekam, byś zobaczył we mnie więcej niż ziomeczka. Słucham twoich zwierzeń, przygód, myśli, marzeń o dziewczynie, którą zabierzesz na randkę. Nie każ mi oceniać jej ciała i gęby, przecież wiesz, że
rozerwałabym sukę na strzępy.
Wiem o tobie wszystko szukasz wartościowej laski, a nie tanich zamienników.
z twoich pamiętników, Pozwól mi zbliżyć się jeszcze mocniej. Wiesz, że i tak będziesz moim chłopcem, kilka to wyznanie.
Chcę,
byś był moim chłopakiem, zapamiętaj sobie Nie chcę być już twoim friendzone, to nie będzie proste, przestań widzieć we mnie to odkryj we mnie piękno.
jedno. siostrę,
Nie chcę
być już twoim friendzone.
Skoro wiesz,
co do ciebie czuję, chcę tym, jak mnie traktujesz.
pogadać o
Czemu kiedy zabierasz mnie do kina,
wybierasz horror zamiast romansidła.
Na kolację stawiasz mi podwójne frytki.
Nie obchodzi cię, że zakładam Nigdy nie jesteśmy sam na sam,
szpilki. a wszystkie moje smutki obracasz w głupi żart. Przestań mnie swatać, nie chcę twojego młodszego brata. Kiedy odejdę, to będzie dla ciebie duża strata. Ja mam już dość, mam już dość, zaciskam pięść. Poszukaj nowych kumpli, zabierz ich na mecz. Nie pytaj mnie, kiedy sobie kogoś znajdę, bo zawsze jesteś moim Weź
ideałem. chłopaku, szybko prędko
i już zdejmij piętno, koleżanki
swędzą. Daj wyznanie, chcę, byś był moim chłopakiem, zapamiętaj sobie
jedno.
Ale po co telefon tak głośno gra?
Chcę być twoim friendzone.
Wiem, że bo zawsze jesteś moim ideałem. Weź chłopaku, zdecyduj się prędko i już zdejmij piętno, koleżanki swędzą.
Piękna to
wyznanie, chcę, byś był moim chłopakiem.
Zapamiętaj sobie jedno,
Nie chcę być już twoim friendzone. Wiem, że to proste.
nie będzie
Przestań widzieć we mnie siostrę, tylko
odkryj we mnie piękno.
Nie chcę być już twoim friendzone.
Nie chcę o tym wiedzieć, kogo wiedzieć.
Kogo dziś uwiedziesz, więc
Więc napisz mnie randkę.
zabierz mnie na randkę.
Słuchaj się w te słowa, nie przekonać.
Wsłuchaj się w te słowa, daj się przekonać. Zdejmij ze mnie piętno, koleżanki sprawdzą.
Tato wyznanie.
To wyznanie, chcę, byś był moim chłopakiem.
Chcę, byś był moim chłopakiem.
Zapamiętaj sobie jedno, nie chcę być już twoim friendzone.
Zapamiętaj sobie jedno. Nie chcę być już Wiem, że nie będzie proste. Przestań widzieć we mnie siostrę. Tylko odkryj we mnie piękno.
Nie chcę
Być już twoim friendzone.
Friendzone,
Friendzone.
Friendzone, friendzone,
Friendzone. Friendzone, friendzone,
friendzone, friendzone.
friendzone.